Po tragedii w Przewodowie pomoc w zabezpieczeniu nieba wschodniej flanki NATO zaoferowały między innymi Niemcy.
I tak pozytywnie zareagował na niespodziewaną niemiecką ofertę polski minister obrony narodowej.
Po kolejnym zmasowanym rosyjskim ostrzale szef polskiego resortu obrony i prezydent Andrzej Duda zasugerowali, by patrioty z Niemiec trafiły na zachodnią Ukrainę.
To kłamstwo, jak zwykle w wiadomościach. Powodem był sprzeciw prezesa, a nie kolejny rosyjski atak.
Podkreślają eksperci, jeśli systemy staną w Polsce, nie będą mogły razić rosyjskich rakiet nad Ukrainą.
Ale będą mogły bronić terytorium Polski, a za to odpowiada i prezydent, i szef M O N.
W Niemczech trwają konsultacje rządowe i międzynarodowe.
Ja, uns war es zunächst mal wichtig, oder der Bundesregierung war es wichtig, den, den NATO-Verbündeten Polen ein Angebot zu machen, ihn bei der Sicherheit zu unterstützen.
Zauważyliśmy, że propozycja została dobrze przyjęta przez polską opinię publiczną i cieszymy się z tego. Obecnie dyskutujemy z naszymi sojusznikami, jak odnieść się do dalszych propozycji Polski.
Ähm, wir
A bez owijania w dyplomację jest tak.
Pozycję polskich władz krytykuje jednak polska opozycja, twierdząc, że polskie władze odmówiły przyjęcia niemieckich patriotów. Problem w tym, że to właśnie politycy obecnej opozycji mieli szansę już dekadę temu pozyskać z Niemiec baterię Patriot. W dwa tysiące jedenastym roku Niemcy proponowali Polsce odkupienie dwunastu baterii Patriot, które wycofywali ze swojej armii. Kamil Trzaska, Wiadomości.
Nie, panie Trzaska. Problem w tym, że dekadę temu nie było rosyjskiej napaści na Ukrainę, ani nawet zajęcia Krymu. Dziękuję bardzo. Andrzej Krajewski.